W kolejnym odcinku z gry Cities Skylines. Właśnie skończyłem usuwać poniszczone budynki, dróg nie wymieniałem. Stwierdziłem, że mi się po prostu mi się nie chciało. I ten, zbudujemy sobie krematorium, bo z, ze zmarłymi mały kłopot. Tutaj krematorium nie wyrabia. Albo cmentarz? Yy, a i blisko... A, cmentarz! No to dobra, to cmentarz potrzebujemy, co ja, co ja mówię w ogóle? E, nie, no, po prostu wiem, pomyliłem się. Chyba. Dobra, nie pamiętam, na czym stanęliśmy w poprzednim odcinku, ale chyba robiliśmy tą dzielnicę? Tak mi się wydaje. Właściwie zapomniałem tak o niej troszeczkę, ale niech ona nam się w spokoju rozwija. Przyspieszymy sobie czas, bo nie mam co robić na razie. Tu ruszyło się trochę z tym, a nie tam. O, o tu. Rusza się z tym korkiem, no właśnie nie. Tu, tu. Nic się nie rusza, nie wiem. W ogóle, o, tu się już zaczyna coś dalej budować, w ogóle się zaczynają budować. Myśleć, rozwinąć sobie mapkę. A właśnie nie możemy. Ale w którą stronę? Nie wiem, jest może? Nie. Albo tu się dwie rzeki stykają? Czekajcie. Muszę zobaczyć. Woda. Tu. No ta tu, tam się stykają. Dobra. Chciałbym w tą stronę. Tak mi się wydaje, więc... Dobra. Nie, czemu ja, czemu ja chciałem znać? Myślę. No i zobaczcie, znów się nam usuwają. Co w kolejnym kroku milowym? Miasto. Miasto stołeczne. No stołeczne. Nie, nie, nie wiem. Dobra. Robimy powoli, tu się nam powoli rozwijać i tak nie mam się jakby czym trochę zająć. W ogóle czemu to tu jest, to można usunąć.
I ten... Co ja w ogóle usunąłem, jak nie to? Dobra, nie wiem. E, nie wiem, trudno. To, to i to. Mamy jakieś zapotrzebowanie? No nie, teraz tylko hajs gromadzimy i ten. To nie wiem, co możemy za bardzo zrobić. Hmm, to jest tak po mapce z nudów i nie wiem. Nasza dzielnica się powoli. Co tutaj nie wolno. Rozbudowywuje, ale no ja wiem. Wszędzie jest prąd. Tu. No, ale połączenie przez środek dosłownie. Coś się tu ulepszyło. Nie wiedziałem, że tu się mogą w ogóle budynki ulepszać. Tu mamy ogólnie kłopot z tym dworcem. A, a metro skończyliśmy? Dwórce zrobiliśmy, tak, metro. Tak, ale można zrobić jeszcze kolejną no, metro tu i połączyć. Aha. Tu. I gdzie ja bym chciał? Może tu. Zrobię. Zrobię linię stąd, dotąd, dotąd, dotąd. Będzie się zamykać tu. I zrobiliśmy nową linię, tak jest. Edukacja, mamy chociaż uniwersytet. Mamy dostępność bardzo dobrze. A, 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 aha. Mały kłopot. Tak, mały kłopot. Z, tu z podstawówkami. A nie, w podstawówkach jest dość. O rany, rany. Ej, mamy dwadzieścia procent niewykształconych. Jest nieźle. Bardzo nieźle. Tak.
Powinniśmy się z tego cieszyć. Co nam ludzi w mieście brakuje? Czemu nam ludzie spadają? Halo? Okej, mogę... Właśnie obiecałem, że wam to pokażę. Kiedyś pierwsze elektryczność, drugie woda, trzecie śmieci, czwarte edukacja, piąte zadowolenie mieszkańców, szóste zdrowie, którym się zajmiemy, poziom budynków, wiatr, w którą stronę, gdzie mocny, gdzie łagodny, korki, tak, korki, widać właśnie nasze korki w tym mieście. Zanieczyszczenie, jak sami możecie zauważyć. O tu dokładnie. I później hałas. Hałas, taki hałas? O rany, rany. O, bezpieczeństwo pożarowe, przestępczość, niskie, tak to, transport, populacja. dziewięć procent dzieci, nastolatki, młodzi dorośli, dorośli i seniorzy. Najwięcej mamy dzieci w naszym mieście. No tu mamy import, eksport i turystykę. Niska zamożność jest najwięcej. Tu jest produkty eksportowe, stamtąd eksport, import. Aha. Dobra, dalej nie za bardzo wiem, o co chodzi. Tu jest wartość gruntu. Jak widzicie, wysokie, nie i takie niskie i ogólnie to jest ile warte jest podłoże. To są zasoby naturalne, tak. Tu właśnie wydobywamy ropę. Patrzcie, widzicie, tu już powoli zanika. Tam to się będzie usuwać i zamieniać. To też znika, czy mi się wydaje? Nie, nie wiem. Czy nagle znika, czy nie? Czekajcie, usuwam parę budynków, żeby spojrzeć. Chyba tak. O rany, rany, tego nie wiedziałem. Że znika, więc... Las, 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 chyba nie. Ale nie wiem. Dobra, tu mamy... Mamy dzielnicę, mam tylko dwie. Tak jest, dwie. I... Rekreacja, ile parków. O, rany, rany.
Więc się nie ma co dziwić. No nie mam robić co za bardzo w tym odcinku. Odcinek trwa dziewięć minut. Dobra, ja, ja ten... Ja chyba poczekam, aż mi się w następnym coś ruszy i ten... Co, prąd, prądu tu nie ma? A no tak, może tu prądu nie być. Ha. Dobra, nie ma się co dziwić. Eee, gdzie to było? Tu, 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 tu. Tu, a ja patrzę tam. Okej. Już prąd jest w naszym oczyszczalni, naszej, nie naszym. To nie miało sensu, co powiedziałem. No i co tu można robić? Nic, tu powoli się nam rozbudowywuje. Tak, ten odcinek jest trochę bez sensu, więc... No właśnie. Mam pomysł. Zbudujemy sobie wyspę bogatych. Zaraz zobaczycie, co chcę zrobić. Prowadzę tu taką drogę. W ogóle oni są szczęśliwsi, jak jest droga taka z drzewami. Gdzie są bardziej szczęśliwsi. Tak. Ej, właśnie, właśnie, więc myślę, że skoro mamy tyle hajsu, a nic moi nie potrzebują, więc ulepszać można? Tak, ulepszmy coś. Tylko tu przy mieszkaniu, nigdzie więcej. Przy większych najpierw. Ulepszanie. Oj, co ja, co ja zrobiłem? Ej. Halo. Ale mi ścina. Dobra, tu, tu. Zbuduję na razie. Oni się z tego cieszą, aha. Dobra, wiem. To już wiem, czym się zajmiemy, żeby im polepszyć te mniemania. Więc tu...
Tu, tu, tu. Okej. Dobra. Myślę, że w tym odcinku to by było na tyle i będę już powoli kończył. Jeszcze tu rzucimy sobie okiem. No nie zbyt się nam to chce rozwijać. Miejmy nadzieję, że to pójdzie. Ale w tym odcinku to by było na tyle, więc nara i cześć ludzie. Do zobaczenia.